Cześć, jestem Marta. W magazynie Przyślij Przepis zajmuję stanowisko redakcyjnej kucharki. Dzisiaj przygotuję domową szynkę gotowaną według przepisu Marii Wanna. Przygotowanie szynki odbędzie się w dwóch etapach. Pierwszy to przyprawianie, drugi to gotowanie w zalewie. Do pierwszego etapu potrzebujemy szynki, oleju, przypraw, sól, pieprz, czosnek granulowany oraz papryka czerwona wędzona oraz majeranek. Umytą i osuszoną szynkę nacieramy solą oraz przyprawiamy. Następnie polewamy olejem. Tak przygotowaną szynkę odstawiamy do lodówki na minimum dwadzieścia cztery godziny. Szynkę wyjęłam już z lodówki. Teraz przyszedł czas na przygotowanie zalewy. Do zalewy potrzebujemy wody w garnku, majonezu oraz musztardy, soli, liści laurowych, ziele angielskie, czosnek. Można też dodać gałązkę rozmarynu. Wszystkie składniki zalewy mieszamy w garnku. Dodajemy szynkę. Szynka powinna być całkiem zakryta wodą. Doprowadzamy wodę do wrzenia, zmniejszamy płomień, gotujemy dziesięć minut. Później odstawiamy do ostygnięcia. Nasza szynka jest już gotowa. Pozostało jeszcze ją pokroić w plastry i podać z ulubionym pieczywem.